Robisz. Pierdana czy co? I to w ogóle nie jest wiemy. Dajemy nadajemy... Uh, Ej, no, no nie wygła. No. <laughs> dobry Państwo, właśnie nadajemy. Chciałam działać. Aha! stara. Aha! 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 Załóżmy się na Pierdolaj! Ej, kurwa, wygląda się jak taki wielki żul, w ogóle jak w stanie się podnieść. Siła grawitacji... Po nie Kamila, to jest... nie wiesz co to jest grawitacja. Dobra. Dobra. Chcę napisał. napisać! się, czy widział kogoś od malowującego kreskę wczoraj? Co? No. Powiedz, że... Kratkę! Bo się nie wie. O, nie nie widzę później, że... że... później się zapytam, to teraz... jest... Ej, ja jeszcze, jeszcze wino. Później się zapytam, co Ty sobie, od dwie godziny chcesz o sobie. Proszę. to coś jeszcze wino? Napisać, później się zapytasz, Napisać, później się zapytać, teraz na jebana. Ja mogę napisać do tego kolegi. বার দাচ্ছে নাই